Dzisiaj dołącza do nas Chief Scientific Officer w Children's Health Defense, Brian Hooker. Dr Hooker przedstawi porywające sygnały ostrzegawcze zawarte w jego nowej książce, współautorem której jest Robert F. Kennedy Jr. Książka nosi tytuł Vax on Vax, Let the Science Speak i ocenia zdrowie zaszczepionych w porównaniu do nieszczepionych w dziesiątkach recenzowanych badań. Witam w Vital Signs, gdzie uczymy się o zdrowiu na wielu płaszczyznach. Od biochemii i żywienia po umysł i duszę. Nazywam się Brendan Fallon. Dr Hooker, witamy.
Dziękuję, Brendan. To przyjemność i zaszczyt być tutaj dziś, aby omówić ten bardzo, bardzo ważny temat.
Dziękuję za czas i chęć rozmowy o fascynujących sygnałach w książce, którą współtworzyłeś. Chciałbym zacząć od skupienia się na autyzmie i opóźnieniach rozwojowych. Myślę o różnych rzeczach, które pojawiają się w związku z tymi badaniami, te się wyróżniają i dlatego jest tyle uwagi poświęconej tym konkretnym problemom, ponieważ to tutaj rodzice zaczynają dostrzegać, że oczekiwane przez nich kamienie milowe dla ich dziecka zaczynają się rozbiegać i dlatego jest to szczególnie niepokojące. Więc na początek przyjrzyjmy się opóźnieniom rozwojowym oraz badaniom, nad którymi sam pracowałeś. Jakie rodzaje sygnałów, jakie były powiązania, które znaleziono między szczepieniami a tym?
Cóż, jeśli spojrzysz na liczbę przeprowadzonych badań, było około 4 lub 5 badań Vax on Vax, gdzie badano szczepione dzieci w pełni lub częściowo zaszczepione oraz nieszczepione dzieci. To pierwsze, na które warto zwrócić uwagę, to to, które opublikował Anthony Mawson w 2017 roku i jeśli przejdziesz do strony 14 książki Vax on Vax, Let the Science Speak, znajdziesz tam świetne dane dotyczące opóźnień rozwojowych i zaburzeń rozwojowych. I widzisz, że ADHD i autyzm są 4,2 razy wyższe. Zaburzenia uczenia się 5,2 razy wyższe. Zaburzenia neurorozwojowe 3,7 razy wyższe. A to były częściowo zaszczepione dzieci na żółtych paskach. A następnie nieszczepione dzieci, które stanowią odniesienie do bazy, gdzie na zielonych paskach jest 1x. I więc możesz zobaczyć, że nawet dzieci, które są częściowo zaszczepione, to nie dzieci, które przestrzegały harmonogramu CDC. Jeśli mieli jedną lub więcej szczepionek w ciągu swojego życia, to byli uważani za zaszczepionych. I to samo mogłoby pokazać różnicę. A potem W 2020 roku skontaktowałem się z Neilem Millerem. Na stronie 19 książki omówiono badanie dotyczące szczepionek, które obejmowało tylko pierwszy rok życia. A jeśli dziecko otrzymało jedną lub więcej szczepionek w pierwszym roku życia, to było uznawane za zaszczepione. To były żółte słupki. A jeśli w ogóle nie otrzymało żadnych szczepionek w pierwszym roku życia, to było uznawane za nieszczepione. To były zielone słupki. I tutaj zauważyliśmy opóźnienia w rozwoju, nawet przy jednej lub więcej szczepionkach. I znowu to była kohorta oparta na zapisach lekarskich. Były to 3 praktyki medyczne i zauważyliśmy, że opóźnienia w rozwoju były co najmniej podwójne. Były wyższe w badaniu Mawsona, ale nasze było trochę bardziej rygorystyczne pod względem patrzenia tylko na szczepionki w pierwszym roku życia. Jednakże podwajasz ryzyko wystąpienia opóźnień w rozwoju u swojego dziecka poprzez szczepienie. I znowu, to nie jest tak, że kiedy patrzysz na w pełni zaszczepione dzieci w porównaniu do w pełni nieszczepionych dzieci, ta różnica staje się bardziej wyraźna.
I na przykład może to być widoczne w mowie dziecka i jego socjalizacji, jak są w stanie interakcjonować z innymi ludźmi, z innymi dziećmi. Takie rzeczy są wpływane. A co konkretnie z autyzmem? Dr Hooker, jakie wyniki pojawiają się w Pana książce dotyczące szczepionek i autyzmu?
Cóż, wracając do badania Monson, które było pierwszym badaniem przeprowadzonym w 2017 roku, różnica między częściowo zaszczepionymi a nieszczepionymi dziećmi wynosiła 4,2 razy, więc 4,2 razy bardziej prawdopodobne jest otrzymanie diagnozy autyzmu. Przeprowadziłem badanie uzupełniające w 2021 roku. Wiesz, właściwie badanie, które
Razem z Neilem Millerem przeprowadziliśmy w 2020 roku badanie. Sprawdzam dokładnie, by nic nie pominąć.